Michał Pietrzak, Michał Pietrzak po imponującym zwycięstwie i chyba ważnym zwycięstwie w twojej karierze.
My jesteśmy sportowcy.
Jak się walczyło dzisiaj i co zadecydowało o tym zwycięstwie?
E, dzień dobry, witam. E, no ważne, też się cieszę, bo to e, też były ciężkie przygotowania, jak, jak mówiłem, że też to przygotowałem się i w końcu pokażę e, swoje przygotowania i, i też powróciłem. Tak były moje początki do kategorii osiemdziesiąt cztery. E, droga już przetarta. E, pierwsza runda taka troszkę była może stanow... O, o, nic się nie działo, obaj się tak też tak czułem, że e, badaliśmy i gdzieś tam, gdzieś tam małą punktacją, gdzieś tam ja przeważyłem. E, czekałem cały czas na Michała, że kiedy, kiedy sobie, kiedy sobie gdzieś tam ruszy, w, myślałem, że w pierwszą trochę mnie uśpił, żeby przeatakował, przeatakować w drugiej. Troszkę ruszy, bo tam szczerze narożnik mu powiedział, że przegrał pierwszą, no to, to byłem przygotowany, że w dru drugiej bardziej po, pole, poleci więcej kombinacji, albo jakieś tam obalenie, czy, czy Michał też świetnie e, kopie fronty, high kicki, że będzie czekać na mnie, czy, czy, czy na jakieś kolano, żeby, żeby moje obalenie gdzieś tam, e, gdzieś tam zneutralizować, ale drugą rundę wygrał punktacją, no i trzeba było ruszyć gdzieś tam w trzeciej, gdzieś pokazać do, do, do zapasów i tam wykorzystać.
Michał szukał sporo łokci, kiedy, ty, kiedy znajdowałeś się za jego plecami. E, powiedz mi, czy odczułeś któryś z tych łokci? Naprawdę no, było ich całkiem sporo. E, widać, że wykorzystał te długie ręce. E, widzimy na, na twojej twarzy też e, gdzieś takie e, zarysowania, więc czy faktycznie
No trochę to za proste chodziło, że, że, że też tam troszkę stanąłem na tych nogach i wchodziłem w jego dystans, no i nie, i nie reagowałem. To też troszkę nad tym pracowałem, wiadomo, że jeszcze mi do tego trochę brakuje, bo Michał chyba jest moim naj przeciwnikiem najwyższym i, i też chyba nie miałem też jakiejś takich w mojej kategorii, ciężko było znaleźć takich sparring partnerów, żeby pod metr dziewięćdziesiąt ileś wykorzystać, a łokcie w parterze nie robiły, nie robiły, Wie, wiem, że to może jakoś tam wyglądało dla sędziów, to było punktowane, ale głowę cały czas miałem tutaj przy, przy tricepsie, także gdzieś tam nie, nie robiły roboty, ale wiedziałem, że muszę tą głowę chować, bo to zawsze gdzieś to wygląda z boku, e, no pra, praca.
No właśnie, chciałem zapy- zapytać, przepraszam, chciałem zapytać, z czego ty masz głowę, bo tych łokci w, pod, pod siatką bardzo dużo przyjąłeś na głowę i wyglądało na to, że ty sobie z tego nic nie robisz.
Nie, znaczy gdzieś tam, nie, nie ma, może adrenalina nie poczułem jakoś tak, ale też <laughs> ja tam zawsze lubię, lubię morsować i też tam gdzieś to mam na to e, gdzieś tam sposób, gdzieś się oczytałem, że, że e, nurkowanie na, na długo czas pod, pod, pod jeziorem, pod lodem bardzo fajnie to wpływa na, na ukrwienie głowy i to później, później gdzieś to właśnie na ciosy czy na, na lepsze dotlenienie głowy, to, to bardzo fajne. To jest <laughs> taki, może, może to przez to, nie wiem.
E, Jesteś e, utytułowanym zapaśnikiem i czy zdziwiłeś się, że twój przeciwnik cię sprowadził?
E, nie, czułem, bo też wiedziałem, że, że Michał e, gdzieś będzie też próbować, żeby mnie zaskoczyć, ale no wszedł i też jakoś tam zareagowałem, wiedziałem, że nie mogę stać, jak byłem pod siatką, że, i, i, i że muszę szybko pracować. Też czułem, że, że już pod dużo, dużo energii włożył w te obalenie, no i że czułem, że już tam nie zagrozi mi w tym.
A te warunki fizyczne, e, ta przewaga jego wzrostu i długości zasięgu, to, to było coś, co sprawiało ci najwięcej trudności?
E, no mi się wydaje, że tak, jako mi zapaśnika, gdzie, gdzie większość walczę gdzieś tam w zapasach i to, no to przyzwyczajony jestem, że nawet jak gdzieś tam na lidze niemieckiej mam du-, dużego gościa na, na dziewięćdziesiąt osiem albo na sto trzydzieści, no to są wyżsi, ale, ale to wtedy nie łapię tak dystansu, bo cały czas jest, jest kontakt, no i jeżeli się tam prze-, przerzucam na te sparingi, to zawsze gdzieś tam zapaśnikowi, no, no ta praca właśnie, złapanie dystansu, no, no trzeba to przepracować i, i gdzieś tam to, to gdzieś ubolewa.
Mhm. A kto w twoich przygotowaniach najbardziej ci pomógł e, i imitował właśnie styl zawodnika, o którym tak naprawdę ciężko było cokolwiek powiedzieć, bo ostatnią walkę stoczył siedem lat temu?
E, kto mi tak pomógł? No zawsze dziękuję bardzo Piotrkowi Wawrzyniakowi. E, zawsze ze mną jest, e, zawsze mnie wspiera, obaj się wspieramy, albo w jego, ja w jego przygotowaniach, on mi dużo też pomaga i, i fizycznie, mentalnie zawsze jest ze mną, to też fajnie, fajnie tu Piotr Sawiński e, zaczął ze mną pracować i, i gdzieś tam już czułem pewność, gdzieś tam tą, tą akcję, wiadomo, to jeszcze czeka na mnie dużo pracy, żeby się bardziej potwierać boksersko, ale to też fajnie czułem jego pracę. E, z Aleksem, też takim utalentowanym pięściarzem w klubie u nas. E, e, to już dużo jest partner, partnerów w klubie, to, to mają Konradzikowi i, e, i też dziękuję, że, że też mam takich przyjaciół, gdzieś mnie wspierają i e, przyjechali do mnie duża ekipa, e, Damianowi, e, Marcinowi Spa, e, Maciejowi Sikorze, także też mi pomagali w przygotowaniach, e, mentalnie dużo i, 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 i dużo energii też we mnie władowali we mnie, to, to i to, to dało mi tego kopa dzisiaj.
Mhm. E, Pierwszy marzec, zabrałeś swojemu przeciwnikowi zero z rekordu. E, Jakie masz plany, e, jeżeli chodzi o M M A w tym roku?
No mam nadzieję, że jeszcze jakieś dwie walki stoczę e, sobie, bo, bo tak e, szykuję się też tam od, jak się liga zaczyna, no to tak od koniec wakacji, także już są pierwsze walki, także pewnie znowu do całych świąt, do, do dwudziestego czwartego grudnia co tydzień, ale mam nadzieję, że jeszcze sobie zrobię dwie walki. Nie wiem gdzie, nie wiem z kim, to wszystko, wszystko ma mojemu menadżerowi Arturowi, to, To on ma, on ma zawsze fajne pomysły i, i, i prowadzi fajne karty walk.
Mhm, tutaj za nami jest wywiad z Piotrkiem Wawrzyniakiem. Jak mówisz, że zawsze się wspieracie, zawsze ze sobą jesteście. No Piotrek będzie za tydzień toczył swój pojedynek w oktagonie. No jak ty to widzisz?
Za tydzień?
ósmego marca?
Walka jest odwołana.
Aha, dobra.
Znaczy miał tydzień przede mną na, na ten.
No tak, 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 tak.
No, niestety mu odwołali i się śmiejemy z Piotrkiem, że mógłby zaśpiewać piosenkę, bo już drugi raz mu, drugi raz mu odwołali z samym przeciwnikiem, tym Mazuchem. E, I też troszkę no, nie chcieli mu dać zastępstwo, bo, bo od września przygotowywał się na niego, później pole, po, po, polosował na, tej, na tym challenger o, o milion e, go i znowu się zepsuł na ten i się śmiejemy, że, że Piotrek może, możemy zaśpiewać piosenkę z, y, Kiedyś cię znajdę, <laughs> zadedykować mu i, i mam nadzieję, że, że teraz już mu się nie zepsuje i w końcu dojdzie do tej walki, bo Piotrek już jest głodny, razem pracowaliśmy i, i też już się nie może doczekać.
Czyli dzisiaj będzie huczne świętowanie.
No tak, i humory dopisują nam i też y, przyjaciele, którzy przyjechali mnie wspierać i, i też się, mam nadzieję, że sobie wyjdziemy na małe piwko i usiąść sobie na spokojnie i sobie przegadać i spędzić. <laughs> No, trener mówi większe piwko, ale... <laughs> No.
I co, i na, na trening powracasz?
Eee, no, no tak mam nadzieję.
W poniedziałek? Od, od razu patrzę.
Nie, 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 mam nadzieję, że tam jeszcze sobie tydzień odpocznę, odpocznę. Co zrozumiałe, <laughs> zrozumiałe, troszkę sobie spędzę z narzeczoną i z córeczką czasu, bo, bo na przygotowaniach zawsze, zawsze tego czasu nie było i, i gdzieś tam no serce się kraja, jak, jak, jak mnie córeczka woła, a ja mówię, muszę iść na trening i tak, tak zawsze gdzieś tam mijałem się na, na ten.
To wszystkiego dobrego w takim razie, pobytu z córeczką i oczywiście e, dalszych zwycięstw.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.